Pięć organów w naszym ciele cały czas pracuje, nigdy nie odpoczywa. I jest to mózg, nerki, wątroba, płuca i serce. Organy te muszą mieć cały czas tlen, a ten tlen jest dostarczany z krwią, między innymi przy udziale wody. Jeżeli nie ma tego tlenu, to wtedy te organy nie będą funkcjonowały prawidłowo. I mózg jako centrum naszego dowodzenia potrzebuje tej wody najwięcej. Co się dzieje w sytuacji, kiedy nie dostarczasz do mózgu odpowiedniej ilości wody? Pojawia się ból głowy. To jest kontrolka taka, sygnał do Twojego ciała, żebyś zaczął nawadniać się wodą. Zrób sobie taki eksperyment. W sytuacji, kiedy rzeczywiście miewasz bóle głowy, zamiast sięgać po tabletkę na przeciwbólową, po prostu wypij dwie szklanki wody, najlepiej wysokojakościowej, i zobaczysz, co się wydarzy. Dlatego, że w większości przypadków najpewniej ten ból przejdzie. Zostań po więcej, jeśli jesteś ciekawy, co się dzieje w sytuacji, kiedy nie nawadniasz się odpowiednią ilością wody z Twoimi nerkami, wątrobą, z sercem czy z płucami.